No i witajcie w kolejnym odcinku z tej strony Kacperski, czyli Kacper. Witajcie po prostu. Zaczynamy mecz z Gironą. Walczymy cały czas o fotel lidera. Mamy tutaj fajne meczyki przed nami dzisiaj. Czy macie dość jakości, żeby wrócić do gry? Zdecydowanie. Tylko do jakiej gry, jak prowadzimy cały czas, ale raczej tutaj się rozchodzi o to, że ostatni mecz to jest remis. Jesteśmy gotowi. Oczywiście, że jesteśmy gotowi. Jest w idącej formie. Parę waszych świetnych występów, czy zespół trzyma taką formę? Oczywiście, że tak. Tutaj to, że jedno potknięcie z, no, z troszkę gorszą drużyną, to nie oznacza, że tutaj od razu forma spadła. Dlatego z Gironą wyjdziemy w składzie. Myślę, że nawet troszeczkę bez zmian, jak nawet Ansu Fati wyjdzie sobie jako napastnik. Jestem tego ciekaw. Przetestujemy go, jak to on będzie wyglądał na tym napadzie, czy może on jednak nam coś ciekawego przyniesie w, w tym kolejnym meczu. Wierzę w to, że Alejandro Balde zacznie się szybciej rozwijać, tak samo jak Gavi, no i że tutaj no, no i Fati również. Ale na, na tą chwilę zagrajmy sobie ten mecz. Kolejny to jest Bayern Monachium, więc tutaj trzeba się mentalnie troszkę przygotować, bo on już jest za trzy dni, które są tutaj. No i byłoby dobrze, żeby zgrać tutaj nasz skład. Ale na tą chwilę ważniejszy mecz właśnie w tym momencie Girona. Po prostu, po prostu wygrajmy. O nic więcej tu nie chodzi. Robert Lewandowski na ławce najprawdopodobniej wejdzie sobie w drugiej połowie. Choć no też będę się raczej starał go trzymać na, na Bayern Monachium, ale no Ansu nie jest typowym napastnikiem. Chciałbym go zacząć testować i może jednak skrzydłowego tutaj kupić. To jest opcja, która mnie tutaj naprawdę interesuje mocno, ale Ansu Fati był blisko. Pedri się tutaj troszeczkę zaplątał. I Rafinha może uderzyć na jeden do zera i tak się dzieje. Tak się po prostu dzieje. Mamy jeden do zera. Czyli kolejne trzy punkty nam się po prostu szykują w tym meczu. Gramy u siebie z tą ważną przewagą, choć Wiktoria Pilzno pokazała, że to jest mało istotne, gdzie się gra, tylko ważne jest, jak się gra. Co może im przynieść również no, no godny, godny mecz, ale no na tą chwilę to my prowadzimy tą grę. Żeby ocenić, jak to wygląda na tą chwilę, bardzo chętnie zerknę na te statystyki, ile oddane, cztery oddane strzały, jedna okazja. Dlatego też no, na tą chwilę, no i posiadanie piłki mamy zdecydowanie większe, więc na tą chwilę po prostu wyglądamy lepiej. Alejandro Balde tutaj puszczony, ładne wymiany między pozycjami naszych zawodników. Do Ansu Fatiego niepotrzebne oddanie tego, tej piłki. Kompletnie nie rozumiem Ansu w tej sytuacji, mógł śmiało strzelać. Choć on jest przyzwyczajony bardziej do podawania właśnie tutaj.
Gavi tutaj ładnie się pokazuje, też, też czasami mają dziwne te zachowania w polu karnym. Nie, nie wypuszczają tutaj swoich kolegów na wolne pola, tylko starają się szukać trudniejszych rozwiązań tych sytuacji. Ale to jest najmniej istotne, jak się wygrywa, choć bardzo istotne, jeśli patrząc na kolejne mecze, jakby się to mogło zakończyć. Ousmane Dembele tutaj wypuścił Ansu Fatiego. Ansu tutaj ładnie się zachował, Rafinha na dwa do zera. I już wiadomo, że prowadzimy ten mecz. Sześć strzałów, dwie okazje i dwie zdobyte bramki. Więc skuteczność stuprocentową można by rzec. No Rafinha na razie to jest królem tego meczu, choć tak naprawdę wykańczył tę sytuację. Ale no i to ocena jest tutaj największa, ale również Ansu Fatiego yy, widzę, że, że, że rośnie, pomimo tego, że na razie tutaj te strzały są takie czy a nie inne. I to było właśnie bardzo dziwne zachowanie Ansu Fatiego. Ousmane Dembele tutaj ładnie chciał szybko rozegrać, ale nie wyszło to do końca. Franck Kessie wejdzie na boisko za Frankiego de Jonga, którego też musimy mieć w, w, w fantastycznej dyspozycji. Victor Osimhen sobie tutaj odpocznie, a lewy zostanie na, na Bayern Monachium po prostu. Jak również Jules Koundé niech sobie odpocznie w tym meczu. Hakimi tutaj nie ma no, zastępcy swojego. Przynajmniej, przynajmniej na ławce rezerwowych po prostu. Jeśli mogą wpuścić Hectora Bellerina na ławkę rezerwowych, jakby się to działo, żeby on też był bardziej świeży. Ale wygląda tak to, a nie inaczej. Choć to jest jeszcze wyjście z sytuacji. Niech Jules Koundé sobie zejdzie na prawą stronę. To jest jednak dobra opcja. Niech Jules Koundé pogra sobie na prawej obronie. I tu ładne już przejęcie piłki. Gavi się rozpędza. Gavi, jakie ładne przerzucenie do Ousmana Dembele. I ta piłka jest tutaj zagrana dobrze. Nie do końca. Nie do końca. Pedri, Pedri, tutaj ładne podania, fantastyczne wręcz podania, ale Frenkie de Jong się troszeczkę pogubił. Będą przerzuty, dokładnie tak. Hakimi ładne wycofanie tutaj do Matsa yy, yy, Ter Stegena. Cały czas mam ochotę powiedzieć Hummels, nie wiem dlaczego, ale bardziej mi się jakoś kojarzy. Że fajnie, fajnie rozgrywana piłka. Mało jest naszych zawodników tutaj na połowie przeciwnika. Gavi tutaj ładnie chciał też na szybką kontrę. Do Rafinhi podanie. No mógł, mógł próbować strzelać. Mógł po prostu próbować strzelać. Jestem ciekaw, jakby się to zakończyło. No i najprawdopodobniej w tym momencie mamy zwycięstwo w tym meczu. Zwycięstwo, ale teraz jest poważniejsza, poważniejszy sprawdzian, bo to będzie Bayern Monachium, który no postawi na pewno wyżej zawieszoną poprzeczkę.
I może być różnie. Jak wygląda tabela tak naprawdę nasza? Mamy dwanaście punktów. Inter prowadzi. Inter musiał wygrać w takim razie z Bayernem. I no, na pewno musiał i przegrał tylko z nami. Tylko z nami przegrał Inter Mediolan. Co to jest no też dużym wyczynem. I, a dziwne, że Bayern Monachium tak nie daje rady. Ale na tą chwilę konferencja prasowa. Tylko przez was pokonany. Ostatnio ostrzem sobie zęby na ponowną wygraną. Dokładnie tak. W meczu nie było wątpliwości, kto był lepszy. Czy ten wynik wpłynie na morale waszego kolejnego rywala, który grali wybornie. Po prostu. Choć nie możemy pokazywać, że jesteśmy tutaj um, jacyś, nie wiadomo jacy przysłonięci tym, że dobrze nam idzie, tylko cały czas jesteśmy skoncentrowanym zespołem. Bayern Monachium. Myślę, że tutaj będzie bez zmian i zakończy to tak. Zapata ściągnięty. Nie pamiętam, czy ostatnio był, ale to jest najmniej istotne. Lecimy sobie takim składem. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy w tym meczu. No, dla nas no już jest to... Jest... Dobre mamy położenie, tak naprawdę musiałby Inter wygrać. Teraz gra, gra z Victorią Pilzno, więc no z Victorią Pilzno najprawdopodobniej wygra. No i później musiałby wygrać z nami, żeby zakwalifikować się dalej. Tutaj Bayern Monachium za bardzo już nie ma um, szans na wyjście tak naprawdę, co jest zaskakujące bardzo. Ładne przejęcie naszych zawodników. Pedri już tutaj szuka sobie miejsca, na pewno przecież do Rafinhi będzie dokładnie tak. Pedri wycofa do Gaviego i będzie... O, bo, świetne wejście w pole karne, ale Ousmane Dembele musiał tutaj wycofać, no bo to się nie, nie zapowiadało dobrze. Ładne zachowanie, Rafinha może wyjść na jeden do zera, no i można było grać po krótkim słupku, ale myślę, że tutaj Ousmane Dembele z Rafinhą będą potrafili ładnie tutaj rozegrać tą piłkę. Rafinha już tutaj wyjął. Dobrze, teraz nasi przeciwnicy się tutaj bawią. Kim, Joshua Kimmich tutaj już rozprowadzał piłkę, ale nasi chłopcy są na pozycji. Alejandro Balde, świetne wyjście, ale podanie troszkę gorsze. Mogło się zakończyć lepiej. Ousmane Dembele już tutaj ładnie przejmuje tą piłkę do Alejandro Balde, który starał się ładnie uderzyć. Nie bał się. To jest najważniejsze. On nie boi się tych strzałów. No i tutaj spalony był jak najbardziej widoczny. Rafinha, świetne przejęcie już tutaj w polu karnym. Ousmane Dembele wycofuje do Alejandro Balde. Gavi z daleka uderzy, czy do... Jednak do lewego, który no, został przyblokowany.
No i do pierwszej połowy może się to zakończyć wynikiem jeden, y, zero do zera, przepraszam, remisem. Choć Joshua Kimmich tutaj ładnie rozgrywa i jeden do zera jednak. Sadio Mane. Sadio Mane strzela bramkę na jeden do zera. No dobre, dobre rozegranie. I spalony. Spalony w tej sytuacji. Tak naprawdę my się teraz bijemy z Bayernem o, yy, przepraszam, z Interem o pierwsze miejsce. Dlatego też rozpoczniemy sobie ten mecz bez zmian. Hakim już tutaj wychodzi, już ładnie chce rozgrywać szybko, jest bardzo głodny gry. Bardzo głodny gry, Frenkie de Jong do lewego, lewy tutaj nie miał pola za bardzo, żeby zaskoczyć mocniej. Tutaj ładne podanie do Ousmana Dembele. Robert Lewandowski na spalonym niestety. Niestety Robert na spalonym. Thomas Muller tam chciał już ładnie z Choupo-Motingiem sobie pograć lub z Zapatą, bo to teraz nie wiadomo, nie zerknąłem, który ma e, numer trzynaście. Ale zaraz to sobie sprawdzimy dokładnie. Tak, Duvan Zapata jest numerem trzynaście, czyli Choupo-Moting musiał odejść z Bayernu Monachium. Czyli gdzieś indziej strzela gole po prostu. No nie mamy tutaj przej- nie mamy tutaj pola manewru za bardzo, no bo strasznie dobrze zachowują się w defensywie e, zawodnicy Bayernu Monachium, co nie daje nam tutaj wachlarza sytuacji dużego. Przejdziemy na tą formację cztery cztery dwa. Ostatnie minuty tego meczu. Bardzo zaczynam lubić tą, em, tą formację i spróbujemy sobie zagrać tym Pedrim i Lewandowskim na napadzie, na tą chwilę. Osimhen niech sobie odpoczywa i się szykuje na kolejny mecz w LaLidze. A tutaj na razie prowadźmy to w ten sposób. trzynaście minut do końca. Czy uda się jeszcze jedną bramkę zdobyć? To jest dla nas ważne, żebyśmy zdobyli jeszcze jedną bramkę. Tutaj ładne przerzucanie już do Rafinhi szło, ale nie wyszło to do końca po myśli naszych zawodników. I Pedri mógł tutaj doprowadzić na jeden do jednego. Zdecydowanie. Zdecydowanie mógł tutaj się pokusić o to.
Ale stało się tak, jak się stało. No i to raczej będzie koniec. I nasza przegrana tutaj jeden do zera. Duży wynik to nie był. Mieliśmy swoje okazje, mieliśmy więcej sytuacji niż Bayern Monachium, ale skończyło się tak, jak się skończyło. Czasami wystarczy po prostu ten jeden przebłysk i, i wygrywa się mecz. Czyli no, trzeba pracować nad tymi niewykorzystanymi sytuacjami, które nam, które są niewdzięczne bardzo i, i dużo nam odbierają. Frank Kessie na pewno wyjdzie w kolejnym meczu, bo tutaj teraz walczymy z Elche, która ma dziewięć punktów. Tabela wygląda dla nas korzystnie. Sevilla na drugim miejscu. Z jednym punktem mniej. I Victor Osimhen jak najbardziej tutaj w pierwszym składzie na ten mecz. Gavi sobie odpocznie, jak również Ousmane Dembele sobie odpocznie i wpuścimy Jordi Albę i Christensena również. Niech sobie zagrają w ten sposób. No i zobaczmy, zobaczmy co z tego wyjdzie. Bo jestem bardzo ciekaw. No ale mam nadzieję, że to się skończy wygraną, no bo to jednak jest duża przepaść w punktach tych dwóch drużyn. Zaczynamy. Zaczynamy my. Victor Osimhen już sobie tutaj pogrywa w środku pola z Frankiem de Jongiem. No, Frenkie de Jong tutaj na siebie dużą odpowiedzialność wziął przy tej sytuacji. Hakimi wybronił. Dobrze, że on wraca do tych, do tych sytuacji. Ale słaby przerzut. Słaby przerzut jak na zawodnika tej klasy, no to jednak powinno to być dokładniejsze. Andres Christensen, mam nadzieję, że tutaj też pokaże, że to jest dobry, że można na niego liczyć po prostu. Pedri tutaj ładnie na jeden do zera musi, nie udało się strzelić tej bramki jednak. Frank Kessie, tutaj ładne rozegranie chłopców. Chłopcom wyszło. Frank Kessie do Osimhena. To jest dziwne podanie, nie rozumiem dlaczego w ten sposób. I właśnie zrozumiałem. Ansu Fati podaje do Pedriego na jeden do zera. Strzelamy bramkę. Gavi oczywiście sobie wejdzie w drugiej połowie za Pedriego. Wpuścimy też na pewno jeszcze Roberta Lewandowskiego, żeby się nie odzwyczajał od y, takiego no, trybu meczowego po prostu, żeby cały czas był w ruchu. Ale nie pogra sobie Robert dzisiaj za dużo, bo musimy robić te rotacje jak najbardziej. Jak najwięcej tych rotacji. Victor Osimhen tutaj próbuje rozgrywać. Ansu Fati za mocno wypuścił tą piłkę. Mógł sobie zbiec do dołu i spróbować uderzyć.
No ale skończyło się tak, jak się skończyło. Najważniejsze, że prowadzimy jeden do zera. Jak wyglądają oceny naszych zawodników, bo to też jest ciekawe. Ansu Fati na tą chwilę jest jednym z tych przewodzących tutaj, co jest, co jest bardzo fajne. Dwa strzały, dwie okazje, gdzie nasz przeciwnik miał jeden strzał. Kompletnie żadna nie zakończyła się jakąś okazją, na którą można zwrócić uwagę. Ousmane Dembele na pewno tam zaciera ręce bardzo mocno, ale kończymy ten mecz w ten sposób i od razu zaczynamy bez żadnego tam zastanawiania się. Niech to się toczy dalej. Dla bezpieczeństwa powinniśmy zdobyć tutaj jeszcze jedną bramkę, żeby długo się nie zastanawiać, czy to jest mecz wygrany przypadkiem, czy jednak jesteśmy lepsi, a na pewno jesteśmy lepsi do Pedriego na dwa do zera. No to Pedri teraz się szykuje tutaj z hat-trickiem, no to już nie można go zmienić. Ale zmienimy w takim wypadku Frankiego de Jonga, który ma w sumie żółtą kartkę, no i lepiej tego uniknąć, żeby dostał czerwoną, bo nie na tym, nie o to nam chodzi. Jules Koundé niech sobie odpocznie i Dembele za Rafinhę. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. Ładnie, że tutaj szybko przejęliśmy tą piłkę Ansu Fati. Myślę, że zagra sobie dzisiaj cały mecz, żeby może jednak się troszeczkę tutaj zaczął mm, czuć swobodniej, bo, bo z jednej strony fajne ma te statystyki, ale z drugiej strony czuć, że tą niepewność od niego troszeczkę bije ta niepewność z jego strony i, i to jest zamartwiające, dlatego też wolę, żeby on sobie tutaj rozegrał cały mecz. Kondycyjnie nie wygląda najlepiej, ale, ale to jeszcze może się zmienić w przepływie czasu. Ładne uderzenie sprzed pola karnego. Próbuje. Chciał zaskoczyć. No i tutaj już ładne przejęcie. Gavi Osimhen tam już powinien wypuszczać w Pedriego, który niestety traci tą szansę. Ansu bardzo szybko próbuje, tak jak Ousmane Dembele, bardzo szybko kreować tę sytuację. To z jednej strony jest bardzo ciekawe, ale z drugiej strony, tak jak w tej sytuacji, próbuje uderzać z bardzo wielkiego kąta, a nie podaje na, na totalnie pustą pozycję. No i to jest, to jest mojej strony, moim zdaniem dziwne troszeczkę zachowanie, ale musimy się do tego dostosować. I zrobimy coś dziwnego, ale wpuścimy sobie jednak za Ansu Fatiego, bo już wygląda kondycyjnie słabo, a chciałbym jednak go mieć do dyspozycji w następnym meczu, a z tą kondycją wiadomo, że bywa różnie. Osimhen no już raczej tutaj nie dadzą, nie zdążą wejść nasi zawodnicy.
Ousmane Dembele na trzy do zera, jednak Ansu Fati na trzy do zera. Bardzo ładnie się pokazał. Jeszcze ta zmiana doszła do skutku, no ale jest koniec. trzy do zera, sześć, sześć sytuacji, cztery okazje, trzy bramki. Pułap wydzielony. I tym pułapem po prostu skończymy ten, mm, ten odcinek, czy jeszcze może, może zakończmy. Zakończmy, zobaczymy, co będzie się działo w przyszłym. Wierzę, że ta tabela to nie jest przypadek i to pierwsze miejsce jest jak najbardziej zasłużone. Już mamy trzy punkty przewagi nad Sevillą, więc to jest bardzo dobry wynik, a następny mecz już jest z Sevillą, więc to jest też bardzo dobry moment, żeby to zakończyć i żebyście zobaczyli, co się wydarzy w kolejnym meczu z Sevillą, czy uda nam się wygrać, czy będzie remis, czy przegramy i, i będzie walka na szczycie w tabeli La Ligi. Dlatego też musicie to widzieć. Ja wam na ten moment dziękuję. Oczywiście przypominam wam o lajkach, żeby to szło dalej, o subskrypcjach, żebyście byli na bieżąco z tymi odcinkami. Macie tam cały czas wydzielone, który odcinek się aktualnie odbywa. Jeśli nie widzieliście poprzednich, koniecznie do nich wróćcie, które są u mnie na kanale. A po trzecie, zostawcie po sobie komentarz. Ostatnio też fajny był z waszej strony. Ja wam dziękuję, do zobaczyska, trzymajcie się, hej!